W teście antygenowym znajduje się jednorazowa wymazówka, rozcieńczalnik, czyli bufor i jednorazowa probówka ekstrakcyjna z dozownikiem, kasetka testowa i torebka na odpady medyczne. Aby wykonać test, najpierw należy przygotować probówkę z buforem. W przypadku tego testu możemy wykorzystać opakowanie jako podstawkę do probówki. Z probówki delikatnie ściągamy dozownik, a następnie wlewamy do niej całą zawartość bufora. Jednym ze sposobów wymazu jest wymaz z przedsionka jamy nosowej, czyli ze skrzydełek nosa. Wyjmij wymazówkę i delikatnie wprowadź ją na głębokość całej miękkiej końcówki do nosa, po czym okrężnym ruchem zbierz wymaz. Taki zabieg należy wykonać z obu dziurek w nosie. Następnym sposobem jest wymaz z jamy nosowej. Przy tym sposobie możesz poprosić o pomoc drugą osobę. Odchyl głowę lekko do tyłu, delikatnie wprowadź wymazówkę do nosa i wykonaj kilka obrotów patyczkiem. W tym przypadku wymazu dokonujesz tylko z jednej dziurki w nosie. Po wykonaniu wymazu patyczek włóż do probówki z rozcieńczalnikiem i wykonaj około 10 obrotów, tak aby próbka rozpuściła się w buforze. Zabezpiecz probówkę dozownikiem i odczekaj minutę, a następnie nałóż 3 krople płynu w odpowiednim miejscu na kasetce testowej.
Odczekaj 15 minut, po czym w ciągu następnych 5 minut odczytaj wynik. Pamiętaj, że po 20 minutach od wykonania testu wynik może być już nieprawidłowy. Zużyte elementy zestawu koniecznie umieść w dołączonym woreczku strunowym i bezpiecznie zutylizuj.